No i jeszcze raz niespodziewany powrót zimy. Mamy czajkę, która się schroniła nad tą kotlinką wypełnioną wodą na polu ornym, bardzo blisko zresztą drogi. No, tym razem jest niepłochliwa. No i tak wygląda czajka w Radomiu. Jeszcze w granicach administracyjnych Radomia, przy ulicy Skaryszewskiej. Tak to wygląda. O, nawet się zbliża do nas. Coraz bliżej. No i głos, mam nadzieję, że słyszycie. W tej chwili no, powinna być już na swoich terytoriach, natomiast w miejscach, gdzie przystępują do lęgów i zazwyczaj są zaniepokojone, yy, latają nam nad głowami albo udają, odwodzą nas od swoich gniazd. No ale tutaj naszły komplikacje. No i szuka takich miejsc, gdzie, gdzie są odpowiednie, żeby znaleźć pokarm. Stąd być może nie boi się nas. No albo jest to osobnik, który migrował i został przez tą pogodę właściwie zmuszony do tego, żeby znaleźć takie miejsce, żeby tą pogodę po prostu przeczekać. To samo jest ze skowronkami. One w tej chwili też grupują się gdzieś na obrzeżach dróg, gdzie szukają pokarmu, tak jak w tym przypadku tej czajki.